Witam, z tej strony Elten32 i
Harisso, a to trzeci odcinek z naszej serii.
Zagrajmy w Minecraft.
W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy znaleźć kanion.
Tak. By znaleźć nasiona dyń i melonów.
Żeśmy zrobili wszystkie farmy. O ile mamy wszystko, co potrzebne do zrobienia farm.
No. To my poszukamy kanionu i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już w opuszczonej kopalni.
I mamy już nasiona melonów.
Mieliśmy mały problem, no bo nagrywałem, jak zwiedzaliśmy tą jaskinię, ale coś się nie nagrało i
Musieliśmy nagrać od nowa.
no właśnie, to więc przepraszamy za to i
A więc chcieliśmy nagrywać od nowa, to jesteśmy już w tym momencie, gdy już mamy nasiona melonów, teraz jeszcze poszukujemy być może diamentów, ale najbardziej chcemy nasiona dyni.
tak.
Ale dotychczas znaleźliśmy tylko jedną skrzynkę.
No.
A to nie wróży nic dobrego, bo jedna skrzynka to znaczy, że jest kopalnia taka...
Taka niekopalniowa.
Tu jest woda.
No wybaczcie nam za to, ale miałem małe problemy z frapsem i się nie nagrywało.
Chyba będziemy mieli pecha do tej kopalni, nie znajdziemy tylko nasiona melonów. Bo nasiona dyni są rzadsze.
No niestety.
Czy dyni? Dynia, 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 dynia. Fajnie było, jakby z jednej dyni można zrobić na przykład 4 nasiona dyni. To by było fajne.
No.
No znajdziesz jedną dynię, już nie musisz iść do opuszczonej kopalni.
No, po melony jedynie.
A melony. Fajnie było, jakby melony też rosły jak dynie.
Dobra, chodź, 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 chodź.
To by był epic. Zbieraj też trochę węgla. Czym ty chcesz to wszystko przetopić? Gdzie ty jesteś?
Dobra.
What?
Dobra, chodź.
Wow, tak. Yeah! W takiej wysokości bym może nie zginął. Ranny bym był. Gdzie ty jesteś?
Szukam jakiegoś tunelu. Gdzie ty jesteś?
Twierdzę byśmy bardziej chcieli znaleźć niż ta z opuszczoną kopalnią. Po pierwsze, w opuszczonej kopalni występują tylko dwa nasionka, czyli od tych melonów i dyń. Druga sprawa. W twierdzach są te silverfishe, a my byśmy się chcieli w końcu z nimi pobawić. Zapalniczką. <laughs> Trochę wydobywać tej kamiennej cegły, bo nie chciałam się stone'a przetapiać.
Tak, tak, tak.
Kolejny powód, tam są jabłka, złote i zwykłe.
No i jeszcze frajda, że znaleźliśmy twierdzę.
Co? Aha.
Jeszcze frajda, że znaleźliśmy twierdzę.
Spoko.
Dotychczas nam się jeszcze jej nie udało znaleźć. Na filmikach widzieliśmy, jak wygląda, więc nie będziemy mieli problemów ze znalezięciem.
No nie.
Występuje 300 kratek od spawna, ale w 1.9 mają zdjąć już ten limit, że będą tylko 3 twierdze na cały świat.
Tak, w 1.8 są 3 twierdze na cały świat i się respią od 300 do 1000 kratek od respawnu.
I się respią i występują na południu, zachodzie, wschodzie lub północy.
No, czyli na każdym kierunku.
No. W innych kierunkach nie da się, mogą też być na przykład na skosach, czyli na przykład na północnym,
Na północnym wschodzie, zachodzie, południowym wschodzie, zachodzie, tak.
no.
O, jakiś tunel, gdzie nie byliśmy.
A i tory.
Zbierać.
Po co nam tory? Będziemy robić, bo wiemy, co zrobimy w naszej piwnicy. To będzie stacja kolejkowa,
Tak.
w której i poprowadzimy tam redstone'em do różnych kolejek, na przykład...
Dwa.
Boże, co to robi niebieski pająk?
Nie wiem. O, skrzynka, skrzynka, skrzynka.
Dobra, sorry.
I nie, nie nasiona melonów. Nasiona melonów i chlebek. O.
A druga skrzynka. Ile nasion melonu?
O, w dupę. <laughs> Wytyfy.
No patrzcie.
Czekaj chwilę, tu zrobię porządek mały, bo tu
Chcesz marmoladę, dostajesz dżem.
mam mały problem. Z...
Wiecie o tym powiedzeniu? Chcesz marmoladę, dostajesz dżem.
No, jak ten dżem.
<laughs> No ja też chcę dżem.
Czekaj chwilę, piasek, to...
Dżemik lepszy.
A. Właśnie, jeszcze mączka kostna.
Ma 18 nasion melonów, a po co nam to i tak, kurde, je można rozmnażać.
Jak to zabrzmiało. Jeszcze biorę chleb, a ty bierzesz skrzynkę.
No pewnie, ja mam wszystko. Znaczy, patrz, drugi tunel. Tak, w którym już byliśmy.
Dobra, chodź.
Tu jest ciemno.
Gdzie?
Już tam jest ciemno, idź to zbadaj. Dobra, to już mamy 3 skrzynki, że jeszcze 2 skrzynki już możliwe, że nie będzie tutaj. Ale nie ma się co martwić. Opuszczone kopalnie mają nie wyczerpane.
Dobra. My zaraz wracamy. Dobra, już jesteśmy. Tak. Gdzie ty jesteś? Spoko.
Ja u góry.
O, to jeszcze lipa. To żelazo jest.
O Jezus, gdzie ja wpadłem? No tutaj.
Dobra.
Ile masz żelaza?
Żelaza. 22 nieprzetopionego i 5 przetopionego. Bo było w skrzynce.
Spoko. O, tam, nie, tam byliśmy.
Tu jest jeszcze, a tu jeszcze jest chyba ciemno. Kopiemy się do spawnera, bo tam możliwe, że...
Czy ja słyszę?
Kopiemy się do spawnera, bo...
Hem, hem, hem.
Him, him, him.
Gdzie masz ten spawner?
Tam był. Tu. I my tu byliśmy?
No, bo są pochodnie na ziemi.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja już chyba gdzie...
Elten.
No, gdzie ty jesteś? Czekaj chwilę, tu jestem, chodź.
Where are you doing?
No tu jestem.
Where are you?
O! Dobra, ja się zawracam na górę.
Jak na górę już wychodzimy?
Nie. Się idę na górne piętro opuszczonej. O, tu jest ten spawner.
No.
Jest! Ki!
Jaskiniowy. On jest trochę mniejszy.
Boże. To, że mają jedną kratkę, to wkurza strasznie.
Ła! Ty śmierdzielu jeden!
Bij, bij dziada, bij dziada.
Trzeba szybko rozwalić ten spawner, bo one są ironiczne.
Jest, kino, bij dziada.
Boże! Czy ten pająk właśnie się przytulał?
Nie wiem, bij, bij, bij dziada.
Nawet nie wiem, gdzie on jest.
Nie, nie.
On jest chyba mniejszy niż zwykły pająk, nie?
Zaraz go... Jest, rozwaliłem spawner.
Ale płomień nadal jest. Pewnie ja mam
Tam jest jeszcze jeden spawner, ale dobra.
Tam dalej?
No chodź tam dalej, idziemy.
Jak to dwa spawnery obok siebie? Pierwszy raz słyszę. Aaaa!
Nie, to nie jest spawner, mi się przewidział.
To jest pająk!
Gdzie? A.
Dobra, już go debiłem.
Wytyf, jak mam stack sieci.
Ja mam 47. To jest nic. No i wróciliśmy do kanionu. Może zwiedzimy ten kanion, gdzie była ta lawa.
To chodź.
Możliwe, że tam będzie jeszcze opuszczona kopalnia.
Him, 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 tylko jak my tam zjedziemy.
Czekaj, jak pójdziemy tam dalej, to możemy skoczyć w wodę.
Dobra, ja się tu kopię. A! Spoko, nisko tu jest, może skakać.
Na pewno.
Na pewno.
Dobra, se w sumie no stejka, że mi się życie odradzało. Dobra, idziemy dalej. O, patrz, tutaj już zaczęliśmy wchodzić na górę.
Pan Mr. Clipper.
Klipuś! Dobrze, że w wodzie chociaż.
Pan Mr. Clipper.
Mister Klipuś. O, grzybki. Grzybki! Mieliśmy zwiedzać kopalnię, ale nie chodzić na grzybki.
O tym mówiłeś?
Tak o tym mówiłem. A co?
Dobra.
Na dole jest tyle obsydianu, tyle surowców. Lapis lazuli! Zobaczmy, jak głęboka jest ta lawa. O, na jedną kratkę to nie jest, więc uważaj. Ja wydobędę lapis lazuli, ty idź dalej.
A ja idę. Kopać tą wodę. Skąd ona płynie?
Wow, chyba sobie zrobimy dywanik.
Him, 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 skąd ona płynie?
O, żelazo.
A, dobra.
<clears throat> In the iron.
Zatkałem, Zatkałem ją. Gdzie jesteś? O! Redstone, redstone.
Tak teraz. O, redstone. Bierz go. A tam dalej coś było?
Nie, dobra. No to niestety nie znaleźliśmy nasiona dyń. Ła.
Możliwe, że znajdziemy.
No, ja znalazłem złoto.
Możliwe, że... Co możemy zrobić? Ustery.
Tak.
Gdzie tam tego jest?
Nie wiem, dużo.
O, złoto!
No. <clears throat> To może tym akcentem zakończymy odcinek. Żeby go nie przedłużać.
Tam jest spływ!
Jeski! No.
Ale lawowy, to ja tam nie pójdę.
Granica właśnie poszło się kisić.
Co?
Właśnie redstone się poszedł. No. Poszedł się kisić redstone. Gdzie ty jesteś?
Cały?
Nie, nie cały. Mam go 13.
Ja się kopię, nie?
Dobra, to może... Ła, lag mnie wziął. To może tym akcentem zakończymy odcinek, więc...
Nie wpadnij w Już to mówiłeś.
Wiem. Więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Subskrybujcie, oceniaj.
I do zobaczenia w przyszłych filmikach. Nara.
Ja.